Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, co można zrobić z grzybów suszonych, jeżeli Wam zostaną. Już Wam mówiłam, czy pokazywałam, że dostałam bardzo dużą ilość grzybów i ja tego tak szybciutko nie przerobię. Możliwe, że ktoś z Państwa również ma tak dużo suszonych grzybów, albo idzie sezon teraz grzybów, grzybowy. Dołożymy jeszcze troszeczkę. Ja tutaj mam takie coś jak Thermomix. Nie mam Thermomixa, mam zwykły od Lidla czy od Aldika, ale to nie przeszkadza, bo można również nim to zrobić, co ja chcę. Czyli bierzemy te zbędne nam grzyby, które uważamy, że nam zostały albo zostaną. Dołożymy jeszcze tutaj tych, to są wszystko prawdziwki. Proszę zobaczyć, kozaki prawdziwki chyba. Dobrze mieć rodzinkę. Dziękuję jeszcze raz. I pokażę również dla rodzinki, co możecie zrobić, bo idzie nowy sezon z tych grzybów, co Wam zostaną. A więc bierzemy te grzyby tutaj i je miksujemy. Pewnie, że nic nowego, ale możliwe, że dużo osób nie wie o tym, nie robiło. I Wam powiem, że takie zmiksowane grzyby wkładamy do słoika i przy każdym gotowaniu sosu, czy pieczarkowego, czy jakiegoś innego sosu, dajemy łyżeczkę, dwie takiego tego proszku. Będzie sos wtedy 100 razy lepszy. Nawet jeżeli robimy kapustę z grzybami, gotujemy, również możemy tego dać. To na przykład gotujemy kapustę, smażymy później ją i do smażenia dajemy te grzyby suszone z łyżeczkę dwie i razem dusimy, smażymy, obsmażamy tą kapustę z tymi suszonymi, z tym proszkiem suszonym. Naprawdę będzie dużo, dużo lepsze. I wtedy się ono tak troszeczkę, one się jakby podduszą. Przechodzimy teraz do miksowania. I teraz proszę zobaczyć, jak wygląda ten proszek zmielony z tych grzybków. Pięknie pachnie. Proszę zobaczyć, tak wygląda. I dajemy z pół łyżki takiego właśnie proszku do zupy, na przykład pieczarkowej, czy robicie jakąś zupę grzybową, kremową. Naprawdę dajcie tego, pogotujcie z 10-15 minut, również będzie naprawdę pyszna zupa. A więc to jest tylko taki filmik pomocniczy jest to, żebyście po prostu tych grzybków nie wyrzucali, bo nowe przyjdą. A więc zapraszam.
Na tą opcję. Mam nadzieję, że Wam się przyda filmik. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dziękuję bardzo za suby, których mam coraz więcej. Dziękuję za łapki, za komentarze. Naprawdę wszystkim Wam dziękuję i zapraszam nadal do gotowania. I proszę szczelnie zamknąć. To musi być szczelnie. Tak samo jak mówiłam, jak ogórki robicie czy coś, to nawet jest taka teraz opcja, że możemy sobie kupić nowe przykrywki. Jeżeli takie coś jest, a więc zakręcicie mocno i nie ma prawa Wam się już wtedy otworzyć czy zepsuć. Takie coś możemy sobie na wierzchu przechowywać w jakimś chłodnym miejscu, ciemnym miejscu. Będzie naprawdę super dodatek do sosów. Dziękuję bardzo. Akurat piszę pieczarki, a więc wiemy, co tutaj jest. Można napisać suszone grzyby sproszkowane, a więc super dodatek do dań. Dziękuję i do widzenia.